Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem. Na 16 dzień listopada Kościół proponuje nam fragment Księgi Malachiasza, rozdział 3, wersety od 19 do 20a, drugi list do Tesaloniczan, rozdział 3, wersety od 7 do 12 i Ewangelia Świętego Łukasza, rozdział 21, wersety od 5 do 19. Przeczytam pierwsze czytanie. Oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni i wszyscy czyniący nieprawość będą słomą. Więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, tak, że nie pozostawi po nich ani korzenia, ani gałązki. A dla was, czczących moje imię, wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. Moi drodzy, zbliża się powoli koniec roku liturgicznego. Jesień też nastraja nas, tak można powiedzieć, troszkę eschatologicznie, przemijająco. Mamy świadomość tego, że życie nasze przemija, że doczesność kiedyś się skończy i nadejdzie ten moment, kiedy staniemy przed Panem. I dzisiejsza liturgia słowa z jednej strony ukazuje nam straszny los tych, którzy odwracają się od Pana Boga, którzy czynią nieprawość. Z drugiej strony widzimy też nadzieję, która płynie z dzisiejszych tekstów. Dla czczących imię Boże wzejdzie słońce sprawiedliwości i uzdrowienie w jego skrzydłach. W Ewangelii Świętego Łukasza Jezus, odpowiadając na zachwyty wielu nad świątynią jerozolimską, mówi, że nie będzie nic z tego, co widzicie, stało razem. Zapowiada prześladowania swoich uczniów, ale też i niesie nadzieję na dobry koniec tego wszystkiego. Bądźmy więc wytrwali, trwajmy przy Chrystusie, starajmy się walczyć, pokonywać nasze słabości, starajmy się żyć jak najpiękniej, aby rzeczywiście we wszystkim Pan Bóg był uwielbiony. Jeśli tak będziemy żyli, nie musimy się bać. Możemy z nadzieją patrzeć w przyszłość i oczekiwać momentu spotkania z Chrystusem. Ufajmy w nieskończone Boże miłosierdzie. Podejmujmy każdą łaskę, którą Bóg nam daje, po to, aby zwyciężyć nasze życie, po to, aby wygrać nasze życie. Dzięki łasce Bożej jesteśmy w stanie naprawdę pokonać wszystkie nasze słabości, jesteśmy w stanie zwyciężyć i jesteśmy w stanie wygrać życie, wygrać tę doczesność po to, aby odziedziczyć obietnicę Królestwa Bożego. Bądźmy więc spokojni. Niech nie będzie jakiegoś niepokoju w naszych sercach. Niech będzie nieustanna walka i trwanie w wierności przy Chrystusie. Dzięki Jego łasce zwyciężymy. Bądźmy więc spokojni, pełni ufności. Panie Jezu, dziękuję Ci za tę dzisiejszą liturgię słowa i Twoją zachętę, abyśmy trwali przy Tobie. Wspieraj nas swoją łaską, byśmy wytrwali, byśmy pokonywali siebie, byśmy pokonywali nasze słabości, byśmy się nie zniechęcali i nie poddawali. Wlewaj w nasze serca pokój i nadzieję. Daj nam swoją łaskę, Panie, abyśmy przy Tobie zawsze trwali i abyśmy osiągnęli to, co nam obiecujesz. Modlę się, Panie, także za tych wszystkich, którzy gubią się w swoim życiu, którzy mimo sakramentu Chrztu Świętego są gdzieś z dala od Ciebie. Dotknij ich swoją łaską, pomóż im zrozumieć, jak wiele mogą stracić bez Ciebie. Wlej w ich serca nadzieję i chęć walki. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.